Piotrek, jesteśmy po Mistrzostwach Polski w Zakopanem. Jak ocenisz je w swoim wykonaniu?
Znaczy się tak, szczerze powiedziawszy, pierwszy skok bardzo fajny, a drugi, no oczywiście musiałem spaścić trochę, no ale <laughs> co poradzić, no tak nie wiem czemu do końca, tak by po prostu se trochę, nie wiem, czy głowę za nisko dał i tam słońce tak by mnie zraziło i za długo sobie przeczekałem i mi spadło wszystko, podjechało, no i już nie było z czego lecieć, ale w sumie no, forma ogólnie dosyć dobra, no bo jeszcze z tego coś tam jeszcze z tego uleciało, także nieźle.
Wydaje się jednak, że rozkręcasz się ze skoku na skok. Jak właśnie ocenisz swoją dyspozycję na ten moment?
Znaczy tak, na ten moment bardzo dobrze, no myślę, że poza tym ostatnim skokiem to udany bardzo weekend był. Te skoki były bardzo fajne, także pomalutku do przodu, nie? Kumału a zaś, nie? <laughs>
W polskiej kadrze widać taką dość zaciętą rywalizację. Jak to ty odczuwasz?
Jest, no, zawodników jest naprawdę dużo, co skaczą bardzo fajnie, są ci młodsi, co cały czas gdzieś tam dochodzą cały czas do dobrego skakania, także no jest, no, poziom poszedł w górę i żeby dobre miejsce zająć, no to trzeba naprawdę bardzo fajne skoki oddawać, a jak się już coś zepsuje, to już potem bieda, bieda cokolwiek nadrobić.
Masz zamiar wziąć udział w zawodach letnich Grand Prix w Niemczech i Austrii?
Znaczy, zamiar mam, <laughs> ale czy pojadę, to od trenera zależy. Nie, myślę, że tak, tam było wcześniej ustalane, no to jedziemy tam właśnie na te dwa ostatnie konkursy, no i potem już przygotowanie do zimy.
Czy będziesz miał czas może na jakieś wakacje? Planujesz po sezonie?
Znaczy wakacje już były, także <laughs> Wakacje dopiero w kwietniu, myślę.
Odpoczynek.
No, także no, odpoczynek już też ciężko, raczej trzeba po prostu się przygotowywać do zimy i robić swoje.
Dzięki.